Tekst manny na 26 września Gruntownym węgielnym kamieniem sam Jezus Chrystus, na którym cała budowa wspólnie spojona rośnie w świątynię świętą w Panu, na którym też i wy się wspólnie budujecie, abyście byli mieszkaniem Bożym w Duchu Świętym. Efezów rozdział drugi wersety od 20 do 22. Komentarz parauzyjny w miarę jak przemijają kolejne dni, pamiętajmy o naszym potrójnym stosunku do tej świątyni. Po pierwsze, jako żywe kamienie, wciąż podlegamy procesowi przygotowywania. Po drugie, jako członkowie Królewskiego Kapłaństwa niosący arkę, przechodzimy ze stanu przybytku do stanu świątyni. Niektórzy nasi członkowie już tam weszli, inni są jeszcze w drodze. Po trzecie, nadszedł czas, abyśmy jako lud Boży poznali i śpiewali w duchu i zrozumieniu nową pieśni o Boskim Miłosierdziu, Sprawiedliwości, Miłości i Prawdzie. Bądźmy wierni we wszystkich tych aspektach wypełniając swoją część, gdyż wkrótce nasza droga się skończy, a chwała Pana napełni świątynię. Reprint numer 3282. Komentarz epifaniczny. Chrystus jest świątynią żywego Boga. Jej kamieniami węgielnymi są apostołowie i prorocy wieku Ewangelii, Jezus, głównym kamieniem węgielnym, a reszta wiernych, pozostałymi kamieniami. Podczas wieku Ewangelii Bóg i Chrystus poddają te kamienie obróbce. One muszą poddać się koniecznemu cięciu, łamaniu, rzeźbieniu nacinaniu, szlifowaniu, tarciu i polerowaniu, każdy indywidualnie i we wzajemnej harmonii. Ich przygotowywanie cechują jedność, harmonia i różnorodność. Kiedy zostaną umieszczeni w tej świątyni harmonijnie, wspólnie i pięknie, zostaną napełnieni chwałą Pana i staną się miejscem odpoczynku Boga, miejscem jego spotykania się z rodzajem ludzkim oraz miejscem, z którego będzie on błogosławił światu. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Ewangelia Mateusza rozdział szesnasty wersety od szesnastego do osiemnastego, a odpowiadając Szymon Piotr rzekł, Tyś jest Chrystus, On Syn Boga Żywego. Tedy odpowiadając Jezus rzekł mu, Błogosławiony jesteś Szymonie, synu Jonaszowy. Bo tego ciało i krew nie objawiły tobie, ale Ojciec mój, który jest w niebiesiech. A ja ci też powiadam, żeś ty jest Piotr, a na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne nie przymogą go. Pierwszy Piotra rozdział drugi wersety czwarty i piąty, do którego przystępując. Do kamienia żywego, acz od ludzi odrzuconego, ale od Boga wybranego i kosztownego, i Wy jako żywe kamienie budujcie się w dom duchowny, w kapłaństwo święte, ku ofiarowaniu duchowych ofiar, przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa. Izajasza rozdział 28 werset 16. Dlategoż tak powiedział panujący Pan, Oto ja za grunt kładę w sonie kamień, kamień doświadczony, węgielny, kosztowny, gruntownie ugruntowany, kto wierzy, nie pokwapi się. Ewangelia Mateusza rozdział 21 werset 42, Rzekł im Jezus, nie czytaliścież nigdy w pismach, kamień, który odrzucili budujący, ten się stał głową węgielną, odpanać się to stało. I dziwne jest w oczach naszych. Psalm 118, werset 22 i 23. Pamięć, którzy odrzucili budujący, uczyniony jest głową węgielną. Od Pana się to stało, a jest dziwno w oczach naszych. Efezów, rozdział 4, wersety od 14 do 16. Abyśmy więcej nie byli dziećmi, Chwiejącymi się i unoszącymi się każdym wiatrem nauki przez fortel ludzki i przez chytrość podejścia błędem. Ale szczerymi będąc w miłości, rośnijmy wonego we wszystkim, który jest głową, to jest w Chrystusa, z którego wszystko ciało przystojnie złożone i spojone we wszystkich stawach, przez które jeden członek drugiemu posiłku dodaje przez moc która jest w każdym członku, według miary jego, wzrost ciału należący bierze ku budowaniu samego siebie w miłości. Pierwszy Koryntów rozdział 6, werset dziewiętnasty. A zaż nie wiecie, iż ciało wasze jest Kościołem Ducha Świętego, który w was jest, którego macie od Boga, a nie jesteście sami swoi. Drugi Koryntów rozdział 6 werset 16 A co za zgoda kościoła Bożego z bałwanami albowiem wy jesteście kościołem Boga żywego tak jak mówi Bóg będę mieszkał w nich i będę się przechadzał w nich i będę Bogiem ich a oni będą ludem moim Ewangelia Jana rozdział 14 wersety od 16 do 18 i 23 a ja prosić będę Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami mieszkał na wieki, onego Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, bo go nie widzi, ani go zna, lecz i wy go znacie, gdyż u was mieszka i w was będzie. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Odpowiedział Jezus i rzekł mu, jeśli mnie kto miłuje. Słowo moje zachowywać będzie, i ojciec mój umiłuje go, i do niego przyjdziemy, a mieszkanie u niego uczynimy. Rzymian rozdział ósmy werset dziewiąty. Lecz wy nie jesteście w ciele, ale w duchu, gdyż duch Boży mieszka w Was, a jeśli kto ducha Chrystusowego nie ma, ten nie jest jego. Pieśni, 281, 67 21, 23, dwadzieścia trzy, sześć, Wiersze brzasku, 186, Głos w półmroku. Lektura uzupełniająca w strażnicy. Reprint numer 5710 Pytania, jakie moje doświadczenia w tym tygodniu były związane z myślą tego tekstu, jak je przyjąłem, przyjęłam. Co się w tym okazało pomocą, a co przeszkodą, w jakich okolicznościach one wystąpiły, jaki był ich wynik. Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek, znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.